O, teraz mam, ta, tak, teraz słychać, przepraszam, przepraszam was. To więc znowu się przywitam, yy, więc siema. Witam majsterkowanie z Julkiem, witam Wiktora Przyborowskiego. Yy, wczoraj miałem urodziny, a z tego, yy, z tej okazji robię pogawędki z widzami urodzinowego live'a. Teraz muszę zrobić miniaturkę, bo yy, dlatego, że no, bo nie mam miniaturki. O, teraz mam, ta, tak, teraz słychać, przepraszam, przepraszam was. Wszystkiego najlepszego, dzięki. Siema. Dzięki za... Ale zacina włącz net i wyłącz. To znaczy nie wyłączę, tylko wyłączę po prostu internet na telefonie i na laptopie.
Dobra, już wyłą- wyłączyłem internet. Zaraz powinien być lepszy. Dobra, teraz ok. Gdzie? Fajnie. Dobra, wyłączyłem i teraz jeszcze y, pięćdziesiąt jeden sekund temu y, nowy subskrybent. Dziękuję. Miło mi, że od razu live'ik i od razu nowy subskrybent. Lubię tak. <clears throat> Teraz muszę wejść w... sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam, Solano, sto lat, niech żyje, żyje nam, a kto ciastek, dzięki. El, jestem nowy, dałem suba i like, dzięki. Dzisiaj jest urodzinowy live, bo mam, miałem wczoraj urodziny, a wczoraj nie mogłem live'a zrobić, bo miałem jakby imprezę. E, więc tak było. I tak było, nie kłamię. <laughs> I teraz y, muszę włączyć tutaj Gimpa. O, już się przemieniło. Y, już tutaj y, włączam czat, bo jeszcze nie włączyłem, znaczy y, miałem na telefonie, znaczy na tele, na laptopie miałem ten czat, a teraz będę miał na telefonie, bo jest po prostu lepiej. Ej, a to było już. Więc witam wszystkich, dzisiaj urodzinowy live. Dobra. Yy, tysiąc dwieście osiemdziesiąt i dwadzieścia. I teraz muszę ten... Yy, troszkę mam katarek. Ja muszę tutaj zrobić y, grafikę. Wy nie widzicie teraz tego, bo ja szukam na internecie ten... Y, y, ten, ja... O, teraz to, pyk.
Czemu tak długo nie robiłeś live? Stęskniłem się za tobą, ja za tobą te. No, nie robiłem live'ów bo jakoś tak... No jakoś tak... Nigdy nie było tak dużo osób. Jedynie na jednym live było dużo i bardzo się cieszyłem i było co chwilę live'y. A teraz tak w ogóle osób nie ma jakoś. Jakoś tak, no nie lubię, gdy tak nie ma osób, bo tak nie fajnie jest. Nie, nie ma z kim pogadać czasem. A jak na przykład ktoś jest, to wtedy mam... A tak no to jest miał live'a. W ogóle dzięki wszystkim za tyle subskrypcji, bo to jest dużo. dwieście siedemdziesiąt siedem subskrypcji to jest dużo. No, no bardzo. No dużo nawet. Znaczy no mało niby, ale dla mnie dużo. Nowa to pyk. To muszę jeszcze raz.